Tak służby podsłuchują jasnowidza Jackowskiego. Szokująca e, dzisiaj, no może nie wizja przepowiednia, ale tak naprawdę mój komentarz, analiza do całej tej sprawy. E, O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, e, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat, no taki luźny tak naprawdę przemyśleń na, tego, na temat tego, jak służby podsłuchują tutaj jasnowidza Jackowskiego. E, oczywiście no, nie mamy na to żadnych gwarancji stuprocentowych, aczkolwiek jest tyle przesłanek i to nawet każdy może z nas po prostu to zobaczyć, jeśli chodzi o audycje na żywo, na YouTubie, tak, które są przerywane, kiedy to jasnowidz Jackowski nagrywa. No, że wiele osób tak naprawdę tutaj uważa, że służby podsłuchują jasnowidza Jackowskiego, no bo po prostu służby są ciekawe, tak, no bo jak jasnowidz Jackowski przedstawia przepowiednie polityczne czy gospodarcze, no to wiele służb na przykład to interesuje, tak. Natomiast tak, no ja nie wiem, czy tutaj służby podsłuchują polskie czy zagraniczne jasnowidza Jackowskiego, ale wiele właśnie widzów pytała się, w jaki sposób to się definiuje, manifestuje, tak? Wiadomo, tam pewnie są po prostu sprzęt jakiś nowoczesny i tak dalej, ale co na przykład wszyscy mogliśmy zobaczyć, co było dziwne, że to, to pojawiło się nie raz, nie dwa, jeśli chodzi o nagrania jasnowidza Jackowskiego i to na, na przestrzeni różnego czasu, że w momencie, kiedy jasnowidz Jackowski nagrywa swoją audycję, czy nadaje swoją audycję na żywo na YouTubie, a tutaj warto wspomnieć o tym, że jasnowidz Jackowski, nagrywając taką audycję na żywo, posiłkuje się swoim telefonem, to są te markowe telefony amerykańskie, nie będę wymieniał nazwy tego producenta, tak, ale no to są drogie telefony. No i skorzysta z tego telefonu, czy ja nie miałem pretensji, tylko jakby po prostu mówię, tak, że te, tak wygląda sytuacja, to po prostu znika dźwięk, znika fonia, obraz jest. Co ciekawe, było tak już pewnie z kilka razy, że podczas kiedy jasnowidz Jackowski nagrywa, to w tym czasie znika dźwięk, a włącza się dźwięk z środka samochodu. Było słychać na przykład migacz, było słychać, jak ktoś kieruje samochodem, ruch kierownicą, tam zmianę biegu i tak dalej. Czyli moja tak naprawdę luźna interpretacja, jak służby tutaj podsłuchują jasnowidza Jackowskiego, a mianowicie jasnowidz Jackowski ma jakiś podsłuch zainstalowany w telefonie, e, tak. E, następnie e, pewnie oficer tutaj e, służb e, siedzi w samochodzie, który jest zlokalizowany niedaleko miejsca zamieszkania jasnowidza Jackowskiego. Dla niepoznaki jeździ tam na przykład ulicami, tak? I w tym czasie, kiedy jasnowidz Jackowski na przykład robi audycję przez telefon, czy na przykład rozmawia przez telefon na żywo, to ten oficer w tym samochodzie to nagrywa, tak? Tylko, no niestety ten oficer jest na tyle nieudolny, że po prostu myli mu się i włącza pewnie opcję e, po prostu tak, która przejmuje dźwięk z we, wewnątrz jego samochodu, tak, no bo też ta aparatura tutaj podsłuchowa, ona może zagłuszać, tak to było właśnie, że nie było słychać fonii, ona może po prostu tak w, jakby połączyć się w tym czasie z telefonem, e, a więc słyszy, tak. Natomiast tutaj było słychać jakby wewnątrz tego samochodu, a nie było słychać w ogóle człowieka, tak? Natomiast no nie jest to możliwe, tak jak na przykład ja teraz nagrywam do was film, tak? Chociaż no chyba, że ja jestem podsłuchiwany, tak? Nie jest to możliwe, żeby na przykład ktoś robił relację na żywo na YouTubie, gdzie Jasnowidz Jackowski robi tą relację ze swojego domu, w mieszkaniu, zamknięte okna, nagle po prostu urywa dźwięk i słychać dźwięk z wewnątrz samochodu. No to nie ma takiej innej opcji, tak? No nie ma możliwości przełączenia się, że nie wiem, zadzwonił do znajomego nagle na telefon, tak? Bo gdyby zadzwonił do znajomego na telefon, włączyłaby się mu taka opcja, tak? Czy jakiś na przykład przez komunikator, to ten znajomy zaraz powiedział, halo, halo, słucham tego, zorientowałby się. A tutaj jest, to, to wygląda w ten sposób, jakby właśnie jakiś oficer wywiadu, czy jakaś inna osoba, tak? Jeździ samochodem po prostu, tak? W, kiedy jasnowidz korzysta z telefonu, to on w tym samochodzie dla niepoznaki, no bo przecież też nie będzie stał za winklem w pobliżu domu jasnowidza Jackowskiego, nie wiem, po prostu z antenką, ze słuchawkami na głowie, tak, z, z urządzeniem na brzuchu, na, na pasku, tak, i będzie nagrywał, no bo to jest ewidentne, tak. Dla niepoznaki jeździ samochodem, pewnie ma jakieś malutkie urządzenie, które w tym czasie po prostu ściąga sygnał jasnowidza Jackowskiego, bo to nawet nie wiadomo, czy to musi być podsłuch, tak, to nie musi być fizycznie zainstalowany podsłuch, to może być aplikacja, to może być po prostu ściąganie tutaj tej rozmowy, jeśli chodzi o częstotliwość, są różne po prostu, różny sprzęt. No i w tym czasie na przykład nagrywa tą audycję, no ale wiadomo, że ten oficer jest to oficer, który wykonuje działania w praktyce, w, a więc po prostu jakby w, w terenie, ale nie jest technikiem informacji, informatycznym, tak? Więc jemu się zawsze coś tam po prostu pomyli. Poza tym taki oficer, tak, jeśli chodzi o służby, czy zagraniczne, czy na przykład tam polskie, on po prostu wykonując to, musi kontrolować to, że jeździ samochodem, a więc patrzeć na drogę, zmieniać biegi, kierować samochodem i oprócz tego po prostu to urządzenie obsługiwać i jemu się coś tam pomyli i w tym czasie akurat właśnie zagłuszy fonię jasnowidza Jackowskiego, wpuści swój dźwięk, po czym na przykład jakaś sytuacja jest na drodze, orientuje się, że tutaj popełnił błąd, odklikuje to na jakimś guzikiem i później audycja jasnowidza Jackowskiego wraca, tak? Czyli na przykład jasnowidza Jackowskiego, która trwa trzydzieści minut czy czterdzieści minut, tak? Ona cały czas ma fonię, a nagle po prostu przez dziesięć czy piętnaście sekund, czy po prostu przez trzydzieści sekund ta audycja jest zagłuszona, nie ma fonii, nie ma dźwięku, albo w tym czasie było, było słychać na przykład dźwięk z kabiny, tak? Inna sprawa, jak byłaby sytuacja, gdzie jasnowidz Jackowski Był w pewnym hotelu, korzystał z połączenia internetowego z Wi-Fi hotelowego, gdzie praktycznie tutaj było to, ten dźwięk i obraz był po, przez pierwsze dziesięć czy piętnaście minut, a reszta filmu nie było w ogóle fonii, tak? No tutaj pewnie, jeśli chodzi o służby wywiadowcze, czy po prostu jakieś po prostu, które podsłuchują jasnowidza, one na podstawie wcześniejszych rozmów pewnie wiedziały, że jasnowidz Jackowski wybiera się z punktu A do punktu B, do danego hotelu, pewnie w jakiejś sprawie, tak, żeby po prostu tam rozwiązać jakąś sprawę i tam się też przemieścili, no i tam weszli po prostu na to Wi-Fi, które jest hotelowe i zagłuszyli po prostu tą fonię, tak. Oczywiście jest to moja swobodna, luźna interpretacja, tak, ja nie mam na to żadnych dowodów, mówię to po prostu na podstawie tego, co zaobserwowałem. E, tutaj tak, no bo pamiętajmy o tym, że takie po prostu rzeczy e, mogłaby stosować służby, ale też musiałaby mieć po prostu na to zgodę sądu. Natomiast jeżeli to by na przykład dokonywała osoba prywatna, no to, to jest to niezgodne z prawem, jest to przestępstwo. Poza tym nie widzę jakby sensu, jakby osoba prywatna miałaby coś takiego dokonać, tak? No, nie wiem, ktoś się fascynuje jasnowidzem Jackowskim i e, po prostu go podsłuchuje pod domem, ale no to jest bezsensowne, bo nie jest w stanie wyłapać tak naprawdę kontekstu. No, jasnowidz Jackowski zajmuje się różnymi sprawami kryminalnymi i tak dalej, więc tutaj dla takiej osoby to byłoby kompletnie nielogiczne, tak? Dla służb to by musiało. Poza tym musiałoby to być atrakcyjne, bo na pewno ta osoba, która właśnie w tym samochodzie ten dźwięk jest ściągany, ta osoba to tylko rejestruje, tak? Ona jest tylko po prostu jakby takim oficerem czy człowiekiem, który tylko to rejestruje. A jego zadaniem jest to zarejestrować, przekazać dalej do przełożonych, a dopiero później to jest interpretowane, tak? Bo wątpię, żeby ktoś na przykład, nie wiem, siedział po prostu pod domem jasnowidza Jackowskiego, czy krążył po prostu pod jego domem, podsłuchiwał go, wykorzystywał jakiś sprzęt, bo musiałby znać te sprawy. No taki człowiek, co by musiałby poświęcać wiele godzin. Jasnowidz Jackowski często jest mobilny, nie ma go w domu. Nie widzę jakby sensu, tak? No taki człowiek to by musiał po prostu chyba być jakimś milionerem, który nie pracuje, który ma obsesję na punkcie jasnowidza, że siedzi po prostu pod jego domem, bo jakby nie widzę, nie widzę w tym sensu, tak? Yy, tutaj jakby, yy, bo nie jesteś w stanie wyciągnąć po prostu niczego, tak? Jakbyś wniosków, a yy, tutaj jeżeli służby po prostu podsłuchują jasnowidza Jackowskiego, to ten człowiek krążący tym samochodem pod domem, yy, to, to nie musi być dosłownie pod domem, bo to na przykład jak jasnowidz Jackowski mieszka w Człuchowie, to może być na przykład w promieniu tam pięciu czy dziesięciu kilometrów, yy, jeśli chodzi o miejscowość, tak? E, tylko wiadomo, że nie stoi w jednym miejscu, bo dzisiaj wszędzie są kamery, dla niepoznaki jeździ samochodem, gdzieś tam krąży i tak dalej i w tym czasie po prostu właśnie nagrywa to, co mówi jasnowidz Jackowski, tak? Czyli my tego nie słyszymy, bo to jest zakłócone, ta osoba to nagrywa na jego sprzęt, tak? No i tak to potem pewnie to przekazuje dalej, tak? No właśnie, to wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.